I dzień dobry, dzień dobry, w niedzielę dwudziestego drugiego czerwca. My tutaj w samo południe idziemy do naszego lokalnego kościoła na mszę świętą. Patryś na rączkach, bo bieg i się przewrócił. No więc troszkę płaczu było. Jak zwykle, jak zwykle zapalamy świeczki pod obrazem naszego Pana Jezusa. No my po kościele pojechaliśmy do Fitzgerald Park, tam trwa Polska Ire Festival, ale nie było kompletnie gdzie zaparkować. A zaraz mamy też procesję, więc Bożego Ciała chcemy w niej wziąć udział. Więc na razie yy, wróciliśmy, zaparkowaliśmy w mieście, tu Agnieszka w samochodzie się przebierała w krakowiankę. O, teraz gorsecik wchodzi. Patryś już przebrany. A tam zobaczymy, może jeszcze wrócimy. No. Niestety musieliśmy wybrać jedno z dwóch. No, no i proszę, drużyna pierścienia tu w komplecie. Patryś ma jeszcze dzwonek.
No, zadzwoń ładnie.
I idziemy. Tędy, tam na katedrę.
Idziemy na procesję, Patryś będzie dzwonił. Zadzwoń dzwoneczkiem. Dzyn, dzyn, dzyn.
No my już idziemy, tu przed nami katedra, spod której wyruszy ta procesja Bożego Ciała. Tutaj mamy właśnie, jest to dziewięćdziesiąta dziewiąta procesja, no to za rok będzie Wielkie Święto. No i tutaj jest trasa yy, tej procesji. Oczywiście władze miasta będą uczestniczyły w niej, no notable i tak dalej. O, widzicie, już policja tu już jest. Także same najznakomitsze osobistości będą, mimo że Irlandia stała się takim krajem, no wręcz walczącym z religią, laickim, no to jednak pewne sprawy się nie zmieniają. No i tutaj przed katedrą, proszę bardzo, jest Magda, jest Patryczek, Agnieszka oczywiście. A tutaj już się przygotowują ludzie, widzicie, do procesji. Tutaj grupa Cindy, zawsze tak malowniczo wyglądają z tymi parasolkami. Widzicie, widzicie, katolicyzm ma jakby wiele, no wiele twarzy, wiele, znaczy twarzy, no to samo, tylko w różnych, prawda, wersjach i formach może być. A tutaj odnaleźliśmy naszą grupę Duszpasterstwo Polskie w Cork. To są nasi. No, nasza grupa, nie ma wątpliwości.
I Patryś. Już powoli ruszyła tutaj grupa.
Son, and of the Holy Spirit. Thou, O Lord, will open my lips. Incline to my aid, O Lord.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. The Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
And yes, isn't it? Thank you very much. You're done.